Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Ale sensacyjne wieści! Anna Mucha wzięła potajemny ślub. Jak donoszą tabloidy, trzydziestoośmioletnia Anna Mucha nie jest ju kreska pan. Aktorka kreska w S Z C Z, liwym związku z włoskim przystojniakiem, Marcelem Soriu kreska od kilku lat. Para doczeka Basi dwójki cudownych dzieci, siedmioletniej Stefanii oraz czteroletniego Teodora. Pytana o ślubne plany Anka zapewnia ba, kreska e formalizowanie związku nie jest jej potrzebne do S Z C Z, a czy kreska by jednak zmieni ba zdanie. Tajemnica wyszła na jaw w dniu ślubu Meghan Markle i księcia Harry'ego. Social mediami zawładnął wówczas hasztagi związane z Royal Wedding. Mucha najwyraźniej postanowi ba, kreska e nie będzie gorsza i te kreska wrzuci ba na swoje Instastories tak otagowane Z D J. Fotka jednak do szybko zniknęła, ale fani Z D kreska li zauwa kreska Y C Z K na jej palcu. Na tym nie koniec, bowiem dodatkowo podpisa ba Z D J tekstem te kreska mam swój, co by było ewidentnym przytykiem w stronę nowej ksi kreska nej. Mylić się, kreska e Anka faktycznie by baby w stanie wzi sekretny ślub, o którym nie poinformowa baby mediów? Troch to nie w jej stylu, ale aktorka ju kreska kilka razy udowodni ba, kreska e potrafi zaskakiwa. Bez wtpienia Z D J lub ne rozwiaby by wtpliwości i by mokreska e przyjmij by w naszym kraju wieć i oksicym, lubie.